Musisz to teraz usłyszeć. Jest ktoś, kto nosi coś dla ciebie. To nie jest tajemnica, nie jest to skomplikowane, jest to proste. Ta osoba czuje do ciebie połączenie, którego nie może zignorować. I teraz nadszedł czas, aby to powiedzieć. To nie jest kwestia przypadków czy przypadkowych zdarzeń. Chodzi o to, co pulsuje między wami, nawet gdy nikt nic nie mówi. Już to czułeś, prawda? W tym spojrzeniu, które trwa sekundę dłużej. W tym geście, który wydaje się tak przypadkowy, ale sprawia, że myślisz. Są rzeczy, których zwykłe słowa nie mogą wyrazić, ale one tam są, krążą wokół ciebie, czekają na odpowiedni moment. Ta osoba chce, żebyś wiedział. To nie jest kwestia wielkich deklaracji ani idealnych romantycznych historii. To jest rzeczywistość. Chodzi o to, co dla niej znaczysz, o przestrzeń, którą tylko ty zajmujesz. Coś, czego być może nigdy nie udało się jej wyjaśnić, nawet samej sobie. Ale teraz jest ten moment. Rozumiesz, co to znaczy? To nie ma nic wspólnego z a jeśli lub może. To jest konkretne. Wybór, chęć. Ta osoba nie może już dłużej trzymać w sobie tego, co czuje, bo to ją przenika, pochłania. I wie, że musisz to usłyszeć. Więc pytam, czy jesteś gotów to zaakceptować? Ponieważ gdy to przyjdzie, poruszy cię. Nie da się tego uniknąć. To nie jest byle co. Chodzi o ciebie. Chodzi o to, co możecie zbudować razem. Wiem, że to może wydawać się niespodziewane, może nawet niewygodne, ale nie uciekaj. Nie udawaj, że nie rozumiesz, o czym mówię, bo w głębi duszy wiesz. Wiesz, że to połączenie istnieje. Że to nie jest coś, co zdarza się każdego dnia. Że ma to znaczenie. I więcej niż to. Wiesz, że ta osoba jest gotowa przełamać ciszę. Ona nie chce owijać w bawełnę, nie chce nic ukrywać. Chce tylko, żebyś był gotów słuchać. Bo to, co zaraz zostanie powiedziane, może zmienić wszystko. Możesz czuć, że nie jesteś gotowy, ale kto jest? Te rzeczy nigdy nie przychodzą w dogodnym momencie. Pojawiają się wtedy, kiedy muszą, a ten moment jest teraz. Ta osoba obserwuje cię bardziej, niż sobie wyobrażasz. Nie w sensie fizycznym, ale w sposób, w jaki dostrzega rzeczy o tobie, których inni nie zauważają. Małe rzeczy, te, które umykają nawet tobie samemu. Zwraca uwagę na detale, jak przechylasz głowę, kiedy się zastanawiasz, czy jak zmienia się ton twojego głosu, kiedy mówisz o czymś, co naprawdę ma dla ciebie znaczenie i nosi to ze sobą. Nie jak bagaż, ale jak skarb. A ty? Czy zauważyłeś tę wymianę? Zauważyłeś, jak w niektórych momentach wydaje się, że powietrze zmienia się, gdy jesteście blisko? Jak gdyby świat na chwilę wstrzymał oddech. To nie jest coś, co sobie wymyślasz. To nie jest coś, co wybieramy czuć. To coś, co po prostu się dzieje. I kiedy się dzieje, nie da się tego ignorować. Pytanie brzmi, co zamierzasz z tym zrobić?
Czy będziesz nadal udawać, że nie widzisz? Czy otworzysz się na coś, co może być znacznie większe, niż sobie wyobrażasz? Nie mówię, że będzie łatwo. Nie mówię, że wszystko będzie doskonałe. Ale mówię, że będzie prawdziwe. A czasem to jest wszystko, co się liczy. Ta osoba jest zdenerwowana. To fakt. Zdenerwowana, bo wie, że otwarcie serca oznacza ryzyko, oznacza narażenie się, pokazanie swojej wrażliwości, ale jednocześnie jest na to gotowa, bo wie, że jesteś tego wart. Bo jest w tobie coś, czego nie znajduje w nikim innym. Nie chodzi o doskonałość, chodzi o połączenie. O to uczucie przynależności, które pojawia się tylko wtedy, gdy dwie osoby dzielą coś prawdziwego. Czy rozumiesz, jak ważne to jest? Jak rzadko spotyka się kogoś, kto naprawdę nas dostrzega. Kto widzi, kim jesteśmy, bez masek, bez filtrów. O tym tutaj mówimy. I dlatego ta osoba zbiera odwagę, by powiedzieć, co czuje, bo w głębi duszy wierzy, że ty też to czujesz. Może w inny sposób, może w innym rytmie, ale czujesz. A teraz musisz zdecydować, czy będziesz otwarty, by słuchać, by to przyjąć, czy może zamkniesz oczy i udasz, że nic się nie dzieje? Bo szczerze mówiąc, tutaj nie ma neutralności. Od momentu, kiedy te słowa zostaną wypowiedziane, nie będzie już odwrotu. Cisza, która wcześniej wypełniała przestrzeń między wami, zostanie zastąpiona czymś nowym, czymś żywym, czymś, co wymaga odpowiedzi. Czy zastanawiałeś się kiedyś, co to może oznaczać dla przyszłości? Nie mówię o obietnicach czy planach. Mówię o możliwościach, o budowaniu czegoś na bazie tej już istniejącej więzi. Czegoś, co nie potrzebuje natychmiastowych definicji, ale potrzebuje uwagi, opieki. Ta osoba nie chce cię zmuszać, nie chce cię postawić pod ścianą. Po prostu chce, żebyś wiedział, co czuje, ponieważ to jest ważne. Bo nawet jeśli nie jesteś gotowy, by odpowiedzieć, ona potrzebuje, żebyś zrozumiał, jak bardzo jest to dla niej istotne. To samo w sobie jest już aktem odwagi, gestem zaufania. I musisz to szanować, niezależnie od tego, jak się czujesz. Ale oto prawda, ta więź nie jest tutaj przez przypadek. Zostałeś wybrany w pewien sposób. Zajmujesz przestrzeń w życiu tej osoby, której nikt inny nie potrafi zająć. Nie dlatego, że jest to wygodne, ale dlatego, że jest to nieuniknione. I teraz musisz zdecydować, jak sobie z tym poradzisz. Będzie trudno? Może, ale kiedy coś jest tego warte, zazwyczaj tak jest. Ważne jest, abyś był obecny, abyś był gotowy słuchać, rozważać, czuć, bo czasami wszystko, czego ktoś potrzebuje, to znak, że nie jest sam w tym uczuciu. I wierzę, że jeśli teraz to słuchasz, to dlatego, że także coś czujesz. Nawet jeśli to tylko iskra, mały płomyczek, który jeszcze nie przemienił się w coś większego.
Więc powiedz mi, czy pozwolisz tej więzi rosnąć? Dasz sobie szansę na zbadanie, co to znaczy? Czy pozwolisz, aby chwila przemknęła, zachowując w sercu wątpliwość, która mogłaby zostać rozwiana? Ta osoba czeka. Czeka na ciebie. Nie po to, aby cię do czegokolwiek przekonać, ale aby podzielić się czymś prawdziwym. I pytanie brzmi, czy będziesz tam, aby posłuchać? Jeżeli nadal tu jesteś słuchając, to dlatego, że coś w tobie wie, że to jest prawdziwe, że ta więź istnieje i że w jakiś sposób już cię porusza. Może boisz się to przyznać, może wolisz to ignorować, bo zmierzenie się z tym oznacza otwarcie się na coś nowego, coś, czego nie można kontrolować. Ale oto prawda. Już jesteś zaangażowany. Od momentu, kiedy poczułeś tę obecność w swoim życiu, od chwili, kiedy zdałeś sobie sprawę, że ta osoba jest inna. I ta osoba nie jest tutaj, aby żądać od ciebie czegokolwiek, ani prosić o coś, czego nie możesz dać. Jest tutaj, ponieważ czuje, że musi się podzielić, musi się otworzyć, bo trzymanie tego w sobie nie jest już opcją. To musi wyjść, musi być powiedziane, bo kiedy więź jest tak silna, nie milknie, rośnie. Znajduje sposoby, aby się manifestować, nawet kiedy próbujemy to ignorować. Czy pamiętasz moment, kiedy po raz pierwszy to sobie uświadomiłeś? Może nie było to coś tak oczywistego, ale konkretny moment. Może to był spojrzenie, słowo, a nawet cisza. To uczucie, że świat wokół się zatrzymał, choćby na sekundę. I wiedziałeś w tej chwili, że coś tam jest. Coś, czego nie można wyjaśnić, ale co czułeś. A teraz nadszedł moment, by się z tym zmierzyć. Nie można już udawać, że tego nie widzisz. Nie można już uciekać. Musisz zdecydować, czy zrobisz miejsce na tę prawdę, czy zmierzysz się z tym, co może przynieść do twojego życia, bo cokolwiek to jest, już tu jest. I cokolwiek zdecydujesz, ukształtuje to, co nadejdzie. Ta osoba się naraża i to jest ważne. Nie jest łatwo powiedzieć to, co ona zaraz powie. Nie jest łatwo otworzyć serca, zwłaszcza gdy wie się, że odpowiedź może nie być tą, na którą się czeka. Ale mimo to ona jest gotowa. Gotowa zaryzykować, bo znaczysz dla niej coś, czego nie można zignorować. I może zastanawiasz się, dlaczego ja? Dlaczego ta osoba wybrała otwarcie się przede mną wśród tylu innych ludzi na świecie? Odpowiedź jest prosta, bo masz coś, czego nie znajduje w nikim innym. Może to sposób, w jaki patrzysz na świat, sposób, w jaki się komunikujesz lub sposób, w jaki sprawiasz, że się czuje. Nieważne, co to jest, jest to unikalne, a to jest rzadkie. Bardzo rzadkie.
Ale co ty z tym zrobisz? Czy zaakceptujesz ten prezent, ten moment wrażliwości? Czy odwrócisz się plecami, pozwalając tej więzi zanikać, aż zniknie? Bo tak, to też jest możliwość. Ale jeśli tak się stanie, musisz być pewien, że właśnie tego chcesz, bo rezygnacja z czegoś takiego nie jest lekką decyzją. To coś, co będziesz nosił ze sobą. Pytanie brzmi, czy jesteś gotów zrobić krok w kierunku tego połączenia? To nie musi być skok. To nie musi być ostateczne, to musi być tylko ruch, bo czasem to wszystko, co jest potrzebne, aby coś wielkiego się zaczęło. Mały gest, słowo, spojrzenie, to może wystarczyć, aby wszystko zmienić. I zanim pomyślisz, że to wszystko jest twoją odpowiedzialnością, pozwól mi powiedzieć, nie jest. Ta osoba nie jest tutaj, aby obarczyć cię wszystkim i oczekiwać, że to rozwiążesz. Ona jest tutaj, aby dzielić, aby współdzielić, aby budować coś razem, jeśli jesteś gotów. Ale musisz być obecny. Musisz być szczery zarówno wobec siebie, jak i wobec niej. Jeśli coś czujesz, powiedz to. Nie czekaj na idealny moment, bo on nie istnieje. Nie czekaj na właściwe słowa, bo one nigdy się nie pojawią. Po prostu bądź prawdziwy. Powiedz, co masz w sercu, nawet jeśli to trudne, nawet jeśli to mylące. Ta osoba nie oczekuje doskonałości, ona oczekuje szczerości. A jeśli nie czujesz tego samego, to powiedz to również, bo najgorsze, co możesz zrobić, to pozostawić to w zawieszeniu, wzbudzając nadzieje, których nie możesz spełnić. Bądź bezpośredni, ale bądź delikatny, bo ostatecznie ta osoba otwiera się przed tobą, ponieważ wierzy, że jesteś osobą, na którą warto. Osobą, która zasługuje na prawdę, bez względu na to, jaka by nie była. Teraz spójrz w siebie. Zapytaj siebie, co naprawdę czujesz. Usuń warstwy wątpliwości, strachu i niepewności i spróbuj dotrzeć do sedna, bo to jest to, co się liczy. To, co masz w sercu, w swoim wnętrzu. To jest to, co ta osoba chce wiedzieć. I to jest to, co musisz odkryć. Moment jest tutaj, teraz, nie jutro, nie później, ale teraz. Ta osoba zaraz powie, co czuje, a ty zaraz usłyszysz. A kiedy to się stanie, wszystko może się zmienić. Czy jesteś na to gotów? Doszedłeś do tego punktu i to jest znak. Nie chodzi tu o przypadek ani o zbiegi okoliczności. Chodzi o coś, co już się w tobie porusza. Chodzi o to, by uznać, że czasami życie przedstawia nam połączenia, których nie możemy ignorować. I co masz zamiar z tym zrobić? Oto wielkie pytanie. Jest ktoś, kto połączył się z tobą w sposób, którego może jeszcze w pełni nie rozumiesz, ale który czujesz.
To jest tam w głębi jak lekkie, ale stałe pulsowanie. Coś, co cię woła, co sprawia, że myślisz. Nieważne, jak bardzo próbujesz to odepchnąć lub zracjonalizować. To jest tutaj. Jest to obecność. A ta osoba, teraz, jest gotowa, abyś wiedział, jak bardzo jesteś ważny. Dlaczego to ma znaczenie? Ponieważ takie połączenia są rzadkie. Niełatwo je znaleźć, a kiedy się pojawiają, mają moc zmieniania wszystkiego. Nawet jeśli nie jesteś gotowy, nawet jeśli masz wątpliwości, prawda jest taka, że te połączenia nie pojawiają się przypadkowo. Pojawiają się, aby przypomnieć nam, kim jesteśmy, aby wyrwać nas z rutyny i wyzwać nas do odczuwania czegoś głębszego. Ta osoba zauważa rzeczy na twój temat, których nikt inny nie dostrzega. Nie są to oczywiste szczegóły, te, które może dostrzec każdy. To są niuanse, drobne rzeczy, które robisz nieświadomie. Może to być sposób, w jaki twoja energia zmienia się, kiedy mówisz o czymś, co kochasz, albo jak wydajesz się zagubiony we własnych myślach, ale mimo to przekazujesz obecność, która uspokaja tych wokół ciebie. Ona to widzi, ona to czuje i co najważniejsze, ona to docenia i dlatego ona zdobywa się na odwagę, aby się otworzyć. Bo potrzebna jest odwaga, wiesz? Powiedzieć komuś, co się czuje, zaryzykować być wrażliwym, zaryzykować, że uczucie nie będzie odwzajemnione. Ale mimo to postanowiła, że warto, bo w pewnym sensie ty jesteś tego wart. Reprezentujesz coś, czego ona nie znalazła w nikim innym. Nie chodzi o idealizację czy doskonałość, ale o autentyczność, o to, co jest prawdziwe. Teraz musisz zapytać siebie, co to dla ciebie oznacza. Czy jesteś gotów słuchać? Czy jesteś gotów rozważyć, co to może oznaczać dla twojego życia? Bo o to tutaj chodzi. Nie o obietnice, nie o pewności, ale o możliwości. Możliwości, które można zbadać tylko wtedy, gdy na to pozwolisz. To połączenie już istnieje, nie potrzebuje definicji, nie musi być wyjaśniane. Ono po prostu jest. Ale jak każde połączenie wymaga ono troski, uwagi. I to zależy od ciebie, to nie jest coś, co buduje się samo. To coś, co wymaga wysiłku, wrażliwości i przede wszystkim obecności. Ta osoba nie chce, żebyś wszystko od razu rozwiązał. Nie prosi o ostateczne odpowiedzi. Prosi tylko, żebyś był gotów otworzyć na to przestrzeń, żebyś rozważył możliwość, że coś znaczącego może z tego wyniknąć. Bo szczerze mówiąc, na tym polega życie. Na chwilach, w których decydujemy się otworzyć na to, co nowe, na to, co prawdziwe. A może myślisz, a co jeśli nie czuję tego samego? To też jest ważne. Lepiej być uczciwym, niż podtrzymywać nadzieje, których nie możesz spełnić. Ale jeśli tak jest, zrób to z szacunkiem, z troską, bo otwarcie serca dla kogoś jest aktem odwagi, a to zasługuje na uznanie, nawet jeśli nie możesz odwzajemnić uczucia.
Ale co, jeśli coś czujesz? Nawet jeśli nie masz pewności, czym to jest, nawet jeśli wciąż jest to zagmatwane? Jeśli tak jest, nie pozwól, aby strach cię sparaliżował. Nie czekaj na idealny moment, na doskonałe słowa. Po prostu bądź prawdziwy. Powiedz, co jest w twoim sercu, niezależnie od tego, jak niedoskonałe to może się wydawać. Bo czasem autentyczność jest wszystkim, czego potrzebujemy, aby zbudować coś prawdziwego. I oto przypomnienie. Nie ma żadnych gwarancji. W niczym. Życie jest pełne niepewności, ale właśnie to czyni je tak fascynującym. To, co masz teraz, to szansa. Szansa na odkrycie czegoś, co może być transformujące, co może zmienić sposób, w jaki postrzegasz siebie, tę osobę i świat wokół ciebie. Pytanie brzmi, czy jesteś gotowy spróbować? Nie mówię o wielkich gestach, o natychmiastowych zobowiązaniach. Mówię o zrobieniu pierwszego kroku. Mały gest, odpowiedź, otwarcie się na tę osobę, która w tym momencie wkłada swoje serce w twoje ręce. A teraz chcę cię zaprosić do jeszcze bardziej aktywnego udziału, bo to nie tylko wiadomość, abyś się nad nią zastanowił i poszedł dalej. To zaproszenie do zaangażowania, podzielenia się, nawiązania więzi. Chcę usłyszeć od ciebie, chcę wiedzieć, co to wywołuje w tobie. Czy wierzysz w głębokie więzi jak ta? Czy przeżyłeś coś takiego? A może uważasz, że to wszystko to tylko gra losu? Napisz w komentarzach, co teraz przechodzi ci przez myśl. Bądź szczery, bądź wrażliwy. Bez względu na to, czy masz wątpliwości, jesteś zdezorientowany, a nawet sceptyczny. Ważne jest, żebyś się podzielił, bo kiedy to robimy, tworzymy przestrzeń, w której inne osoby również mogą poczuć się zainspirowane do otwarcia się, zastanowienia, poszukiwania swoich własnych więzi. A jeśli poczułeś, że ta wiadomość poruszyła coś w tobie, chcę cię prosić o coś prostego, ale potężnego. Zasubskrybuj ten kanał. Tutaj mówimy o tym, co naprawdę się liczy. O tym, co nas łączy, co nas porusza, co nas zmienia. I chcę, żebyś był częścią tego. Nie chcę, żebyś przegapił kolejne rozmowy, kolejne refleksje, które podobnie jak ta mogą zmienić sposób, w jaki patrzysz na życie. Również zostaw swoją łapkę w górę pod tym filmem. Wydaje się to małym gestem, ale robi ogromną różnicę. Pomaga mi to zrozumieć, że ta wiadomość trafiła we właściwe miejsce, że dotarła do kogoś, kto jej potrzebował. A jeśli znasz kogoś, kto może na tym skorzystać, udostępnij ten film. Bo czasami wszystko, czego ktoś potrzebuje, to usłyszeć coś, co rezonuje z jego uczuciami. Coś, co pokazuje, że nie jest sam. Na koniec pamiętaj o tym. Życie jest krótkie.
A takie możliwości, takie połączenia nie zdarzają się każdego dnia. Więc nie pozwól, by strach, wątpliwości czy niepewność powstrzymały cię przed przeżywaniem czegoś, co może być wyjątkowe. Bo w końcu to, co naprawdę się liczy, to połączenia, które tworzymy, ludzie, których wpuszczamy do naszego życia i historie, które razem budujemy. Teraz wszystko zależy od ciebie. Wybór należy do ciebie, a ja będę tutaj, gotowy do wysłuchania tego, co masz do powiedzenia. Subskrybuj, komentuj, lajkuj, a przede wszystkim bądź szczery wobec siebie. Do zobaczenia wkrótce.